Buduj razem z nami Radio Warszawa. Złóż deklarację honorowego abonamentu poprzez stronę w w w kropka bank słuchaczy kropka p l.
Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M.
Księga.
W audycji Księga witają Państwa
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
i Paweł Kęska. Ostatnia niedziela Adwentu, za chwilę największa tajemnica chrześcijaństwa, bo żeby Bóg oddał za nas życie, to wpierw przyszedł na świat i to wtedy ta niesamowita rzecz jak wcielenie się wydarzyła i przygotowujemy się już tuż, tuż, zaraz to będzie. I dziś będziemy się przygotowywać do tych tajemnic przez czytania biblijne. Zaczynamy od czytania z Księgi Izajasza, rozdział siódmy, wersy od dziesiątego do czternastego.
Pan przemówił do Achaza tymi słowami: Proś dla siebie o znak od Pana, Boga Twego, czy to głęboko w Szeolu, czy to wysoko w górze. Lecz Achaz odpowiedział: Nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. Wtedy rzekł Izajasz: Słuchajcie więc, domu Dawidowy, czyż mało wam naprzykrzać się ludziom, iż naprzykrzacie się także mojemu Bogu? Dlatego Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emanuel.
Proszę księdza, Achaz, Bóg mu wskazuje przez proroka, żeby on prosił o znak. Chyba każdy chciałby jakiś znak, czy robi dobrze, czy źle. Achaz powiedział, że nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana na próbę. To jest pokora czy pycha?
Trzeba by zajrzeć do serca Achaza, ale dalszy tok wydarzeń wskazuje, że była to pycha i dlatego Pan potraktował przez słowa Izajasza go ostro. To jest, pan Paweł wspomniał, że to jest największa tajemnica chrześcijaństwa. Tak, to prawda. Po grzechu pierworodnym ludzkość znalazła się w sytuacji pozornie bez wyjścia. Bo można by Pana Boga przeprosić, ale musiałby zrobić to ktoś, kto jest godny i równy majestatowi Bożemu. Proszę zwrócić uwagę na te napisy, nie wiem, czy one są jeszcze na nowych osiedlach. Za krzywdy, szkody wyrządzone przez dzieci odpowiadają rodzice. Dziecko może zbić szybę, dziecko może coś podpalić, ale dziecko nie może za to przeprosić Boga. I Bóg stał się człowiekiem. To nieprawdopodobny pomysł. Bóg stał się człowiekiem, żeby właśnie w imieniu nas, będąc jednym z nas w pełnym tego słowa znaczeniu, będąc człowiekiem, Yy, przeprosił Boga, który jest równym mu majestatem. I to jest nieprawdopodobne, nieprawdopodobna szansa dla nas na, na wyzwolenie z grzechu pierworodnego.
Bóg wielokrotnie apeluje do ludzi, stuka, puka, yy, próbuje, można powiedzieć. Uparty jest Bóg nasz.
Uparty, upar, up, uparł się, że nas zbawi. Uparł się, że nas zbawi. Jest w porę i nie w porę, jak święty Paweł pisze, na stawie. Jest, uparł się, nastaje na to ostro, nie popuszcza nam i robi wszystko, co w naszej mocy, ale to wszystko, co w naszej, co, przepraszam, robi wszystko, co w jego mocy, ale to wszystko, co w jego mocy, rozbija się o krótkie nie, wobec którego Bóg sobie nie może poradzić. Może zachęcać, może słodzić, może pokazywać, może zachwycać, ale tego nie, nie, nie może zlikwidować w naszym sercu i umyśle. Także Panu Bogu nigdy nie znudzi się odpuszczanie nam grzechów.
Co to jest za król, który skazuje się sam na bezsilność wobec swoich podwładnych, którzy mogą odmówić?
To jeszcze mocniej to ujmę. Co powie król, który wydał takie zarządzenie, że w całym państwie kto zostanie przyłapany na kradzieży, będzie srogo ukarany. I za kilka dni złapano złodzieja. Problem polegał na tym, że była to matka króla. I teraz całe, całe królestwo patrzy, czy król ominie ten przykaz i matkę na lewo, powiedzieliśmy, uwolni od tego, od kary, która ją obowiązuje, czy każe ją ubiczować, ukamienować, jakie tam kary były. Co Bóg zrobi? I tak jest źle dla tego człowieka, przepraszam, i tak jest źle. Otóż nasz Bóg wpadł na taki pomysł. Ja się dam ubiczować za tą kradzież, za te wszystkie grzechy. Ja stanę po stronie ludzi i jednocześnie po stronie Pana Boga i dokonam pojednania między Bogiem a ludźmi. Tak aby prawu stało się zadość i aby odczucia ludzkie, że syn nie powinien katować matki, też będą spełnione. Te odczucia, które są, mówią nam coś innego zupełnie o traktowaniu rodziców.
Tutaj na przykładzie tego czytania Bóg czegoś od nas chce i dokładnie mówi, jak to mamy zrobić. Masz prosić Boga o znak. Natomiast my też czegoś chcemy, na przykład szczęścia, ale na drogę Bożą się nie zgadzamy. Na przykład chcę być szczęśliwy, ale do zakonu nigdy, Panie Boże, nie pójdę. Znajdź mi inną drogę. Czy my musimy iść dokładnie tymi drogami, które Bóg nam wyznacza?
Bóg nie wyznacza nam, teologowie mówią tak bardzo szczegółowo, pójdziesz teraz na ten film do kina, jutro zaprosisz tego kolegę. Nie, miłuj ludzi, miłuj świat, miłuj dobro i pokój, ale Pan Bóg, do tego cię Pan Bóg wzywa. Natomiast to, ogól, to, co jest ogólne w wezwaniu Bożym, ty zamienisz na konkret, że pójdziesz na taki film, że zjesz takie ciastko, że zaprosisz tego kolegę. Bóg, Bóg nam mówi w, w, w ogólności także my mamy rozwijać się w relacjach międzyludzkich, więc musimy się odwiedzać, musimy do siebie pisać, musimy do siebie dzwonić. I, i Bóg, Bóg tylko nam informuje o tej ogólnej zasadzie, a już jak my ją będziemy w czyn wprowadzać, to sprawa Pana Boga bardzo osobista, indywidualna.
Tu jest też napisane, że, yy, że my się Bogu naprzykrzamy.
Tak.
Naprzykrzacie się mojemu Bogu. Czy to, że my na przykład do Boga wielokrotnie o coś apelujemy, albo codziennie modlimy się o to samo. Czy to męczy Boga?
Tak, Pan Bóg, Pan Bóg wykorzystuje różne pojęcia ludzkie, sytuacje ludzkie, charaktery ludzkie, żeby nam pokazać prawdę o prawdzie boskiej, tej nadprzyrodzonej. I nie wszystko musimy traktować tak dosłownie. Nieustannie się módlcie. No, gdyby ktoś się nieustannie modlił, ładnie by nie jadł, to ładnie, ładnie by wyglądała taka restauracja, w której, w której każdy, tylko ja zapomina o Bożym świecie.
To by nie jadł.
Więc mamy się modlić nieustannie, taką, to jest, ja nazywam to taką świadomością obecności. Proszę Państwa, gdyby do naszego mieszkania przybył yy, jakiś kardynał sławny, czy że powiedzmy wprost papież, to my byśmy go mogli nie widzieć, a bylibyśmy zupełnie podekscytowani tą sytuacją i, i zafascynowani i myśleli, co, co mu podać na obiad, chociaż go nie widzimy, chociaż z nim nie rozmawiamy. Otóż my powinniśmy się czuć na ziemi teraz, jak tacy właśnie ludzie, którzy wiedzą, że Bóg przyjechał do ich domu, jeszcze go nie widzą, jeszcze z nim nie rozmawiają tak słową, słowem słowo, ale już są cali przejęci i drżą im ręce, bo wiedzą, kto, kto siedzi za ścianą na, na, na krześle.
Za chwilę dalej będziemy tajemnicę Boże kontemplować we fragmencie listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian.
Księga. Księga.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Rozdział pierwszy, wersy od pierwszego do siódmego.
Paweł, sługa Chrystusa Jezusa, z powołania apostoł, przeznaczony do głoszenia Ewangelii Bożej, którą Bóg przedtem zapowiedział przez swoich proroków w Pismach Świętych. Jest to Ewangelia o Jego Synu, pochodzącym według ciała z rodu Dawida, a ustanowionym według Ducha Świętości przez powstanie z martwych, pełnym mocy Synem Bożym. O Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Przez Niego otrzymaliśmy łaskę i urząd apostolski, aby ku chwale Jego imienia pozyskiwać wszystkich pogan dla posłuszeństwa wierze.
Wśród nich jesteście i wy, powołani przez Jezusa Chrystusa, do wszystkich przez Boga umiłowanych, powołanych świętych, którzy mieszkają w Rzymie. Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa.
Proszę księdza, święty Paweł mówi o tym, że sam jest powołany do nawracania pogan. Ba, poganie są powołani, żeby ich nawracać, a powołaniem chrześcijanina jest właśnie nawracanie pogan. Czy po to jesteśmy chrześcijanami, żeby bezustannie wykonywać tą pracę, jak, jak święty Piotr, i łowić te ryby i nawracać pogan, czyli naszych, nie wiem co, sąsiadów, bliskich, obcych, muzułmanów, yy, znajomych z korporacji?
Trzeba zauważyć, nie wiem, czy się Państwo ze mną zgodzicie, że słowo poganin, pogaństwo ma bardzo taki pejoratywny wydźwięk. I jeśli się mówi, że jest poganinem, to chociaż rzeczywiście też człowiek może nieochrzczony, niewierzący i ateista, to jednak wielu tego nie kupi ze względu na sam zwrot. Poganin nawra- i nawracać. Nawracać, co by sugerowało, że my jesteśmy lepsi, my jesteśmy oczywiście bardziej obeznani, no i tych biednych pogan trzeba nawrócić, trzeba coś z nimi zrobić. To, co też bardzo w dzisiejszym świecie nie pasuje, bo dzisiejszy świat mówi o wolności, o wolności w, w, w dokonywaniu wyborów, mówi o chrześcijaństwie z wyboru, a nie chrześcijaństwie wiary, takim chrześcijaństwie, które się dziedziczy po rodzicach. Także my mamy nawracać chrześcijan w sensie ścisłym, pogan, ale ja bym tu, tu zdecydowanie op, op, prosił o zmianę słów, zmianę słów, wymianę słów na te takie bardziej współczesne, gdzie mówimy o wyborze, o nawracaniu, a świadczyć mamy z przykładem życia, przede wszystkim przykładem życia. Natomiast niewątpliwie nie możemy zostawić sprawy nad, w takiej tonacji, a niech sobie oni robią co chcą, co mnie to obchodzi. Nie, my jesteśmy powołani do tego, żeby nas obchodziło to dzieło ewangelizacji, także wśród niewierzących i ateistów.
Czyli nie mogę zamykać oczu na bezprawie tego świata.
Zgadza się, nie mogę. To jest, niektórzy ludzie um, um, lubią umyć ręce, gdzieś się schować za filarem i ja i Pan Jezus, ja i Pan Jezus, ja i Pan Jezus. Natomiast to nie jest tak. Jest ja, Kościół, świat i Pan Jezus. Jestem posłany do tej małej mojej misji, nie, nie może nie dzieła tworzenia szpitali, czy, a, chociaż kto wie. Tylko powinniśmy mm, z całą dyskrecją, taką, no właśnie dyskrecją, z takim nieafiszowaniem się oddziaływać na, na postawy ludzi niewierzących.
No właśnie, skąd ja wiem, że poganie są powołani, to znaczy mam sąsiada, który do kościoła nie chodzi, żyje grzesznie, co obserwuję, widząc i słysząc za ściany czasem, prawda, i, i w innych sytuacjach. I czy ja mam uparcie dążyć do tego, żeby jemu Ewangelię przekazać? Czy jest taki moment, kiedy mam odpuścić i powiedzieć, dobra chłopie, sam chciałeś, masz co chciałeś, nie będę ci się pchał, że tak powiem, między drzwi, tak.
Jesteśmy pewni jednego. Bóg nas wszystkich powołał do miłości. Tylko tą miłość bardzo różnie realizujemy w różnych formach, zakony, kapłaństwo diecezjalne, apostolstwo świeckich, ale wszyscy jesteśmy wezwani. Teraz setki sposobów jest na, tak, na, na, na takie apostołowanie. Można się tylko modlić, można składać ofiary, można komuś zaproponować wyjazd na Jasną Górę. Jeśli on się wycofa i zaneguje ten pomysł, to natychmiast my mamy się też wycofać i zanegować ten pomysł, ale potem do niego wrócić. Także apostołujemy, tylko chyba każdy ma swój bardzo osobisty sposób apostołowania.
A jaka jest ta granica? Kiedy ja wiem, że mam powiedzieć dość?
No kiedy już widzimy, że ktoś mówi, panie sąsiedzie, pan da spokój, mnie pan tak łatwo nie nawróci. Już dajmy spokój, dajmy spokój. No to już wyraźne hasło takie, żebyśmy się zeszli do podziemia modlitewnego, tak bym to nazwał.
O właśnie, i teraz to podziemie jest ważne. Czy yy, uparcie modlić się do końca w intencjach właśnie moich bliźnich, którym chcę jakoś prawdę Bożą naświetlić, czy też kiedyś mam odpuścić?
To, to też zależy od sytuacji. Kiedy ktoś mi powie, panie Władku, pan da spokój z tym Panem Bogiem, bo ja już dostaję alergii, no to już, to już znak, że to nie, nie, ta, nie ta droga. Natomiast uporczy, ja bym nazwał to delikatną uporczywością. Yy, uwalniającą uporczywością bym to nazwał, że jeśli to kogoś wyzwala, to on pójdzie za tym, jeśli nie wyzwala, to się odsunie od chrześcijaństwa.
Święty Paweł natomiast był takim yy, apostołem, który nie ustawał, w porę i nie w porę nastawał i nie odpuszczał sobie chyba aż do końca.
Jan Paweł drugi też nie odpuścił sobie do końca, ale bardzo często spotykał się z ludźmi niewierzącymi, ateistami i nigdy nie, nie nawracał ich w sensie takim bardzo prymitywnie dosłownym, że oj panie Żydzie, oj panie muzułmaninie, nawrócić się, nawrócić, zostawić tego Allaha i tego Jehowitę. Nie, nigdy, zawsze człowiek kulturalny, delikatny, subtelny. W przemówieniach odwoływał się do Boga, ale poświęcał też duże partie ludziom niewierzącym i ich misji w Kościele. Dlatego powtarzam jeszcze raz, subtelne, delikatne nawracanie z wsłuchiwaniem się w człowieka, a nie podejście na zasadzie jesteś głupi poganin, a my cię tutaj nawrócimy i oświecimy. Broń Boże, nie takie, no nie takie metody.
No Jezus Piłata też nie nawrócił.
No Jezus nie nawrócił Piłata, Jezus wielu ludzi nie nawrócił. Niektórzy, którzy byli przy Chrystusie, Potem odeszli. Czyli my, co, czyli my, Panie, mamy odejść, Ty masz słowa życia wiecznego. Dlatego ja zawsze powtarzam słowa, które kiedyś wyczytałem. Bóg Ojciec miał raj, najlepsze dzieci wobec grzechu pierworodnego i też mu nie wyszło. Także ktoś powiedział, nie ma rodziców bezbłędnych, idealnych, są najwyżej poprawni.
Za chwilę będziemy czytać Ewangelię.
Księga. Księga.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział pierwszy, wersy od osiemnastego do dwudziestego czwartego.
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem prawym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie.
Proszę księdza, wydawać by się mogło, że skoro nasz król przychodzi na świat, to przychodzi w glorii, chwale, prosto na tron, a on przychodzi w jakieś przedziwne społeczne niuanse, konwenanse, problemy, gdzie ba jego życie razem z życiem jego matki jest zagrożone, a wszystko to spoczywa w rękach Józefa, po prostu mężczyzny, któremu dodatkowo jeszcze anioł musi tłumaczyć szczegóły, bo on sam troszkę się w tym nie ogarnia. Czemu tak Bóg sobie to wymyślił w tak skomplikowany, zniuansowany sposób?
No nie, przyznam szczerze, że nie wiem, dlaczego to wymyślił. Jest też wcześniej raz mam pokusę powiedzieć, Panie Boże, nie mógł, nie mógłbyś tego uprościć.
No widać, widać nie mógł, skoro nie uprościł. I, i ja z tego zwrócę uwagę, że gdybyśmy zadano nam pytanie, i mi jeszcze parę lat temu, kiedy było zagrożone życie Jezusa, po raz pierwszy, kiedy diabeł chciał go zabić, to byśmy wskazali, przynajmniej ja bym wskazał na rzeź niewiniątek. A to dużo wcześniej. To historia zagrożenia Jezusowego życia istnieje, rozpoczyna się z chwilą, kiedy on jest jeszcze w łonie matki. I wszystko było w rękach Józefa. Gdyby Józef powiedział, że ona popełniła cudzołóstwo, że zdradziła go jako narzeczonego, być może Józef by wziął kamień i rzucił pierwszy, a potem by poleciały kamienie całej wioski, bo taki jest proceder kamienowania, taki był proceder kamienowania. I proszę Państwa, jak się prosi, żeby powiedzieć, Matko Boża, idź mu wytłumacz, no widzisz, że jesteś w stanie błogosławionym, a przecież jesteś święta, porządna dziewczyna i nie mogłaś popełnić grzechu, idź mu wytłumacz, jak to się stało. A, a Maria nie tłumaczy nic. To jest nieprawdopodobne. Grozi jej śmierć, grozi śmierć jego synowi, a ona nie tłumaczy nic. Czym ona się tu broniła? Czym ona... To było jej, co było jej tar- tarczą? Nie wyjaśnianie, nie tłumaczenie. Jej tarczą było piękno. Bo Józef ma tu jedną zagwozdkę. Gdyby ona zgrzeszyła, ona by się tak nie uśmiechała, ona by tak nie patrzyła. Ludzie grzeszni są smutni, ludzie grzeszni są nerwowi. Ludzie grzeszni o byle co się czepiają. Natomiast Maria jest pełna pokoju. Pełna pokoju, jeszcze bardziej niż była przed tym stanem błogosławionym. I wtedy Józef bierze rzecz w swoje ręce, tak jak Maria oczekiwała, że on sobie da radę, że on sobie poradzi. I mówi, yy, chce powiedzieć, tak planuje, yy, że oto jest, yy, oto jestem błogosławiona i wybrana spośród wielu. I moim tym, tym, że tak powiem, znakiem firmowym mojego powołania będzie właśnie radość. Józef wie, że jeśli weźmie wszystko na siebie, cała, cała niechęć Nazaretu będzie zwrócona przeciwko niemu. Będą go pokazywać i mówić, to gagatek, no. Zrobił kobiecie dziecko i zwiał. I wtedy, kiedy już Józef zdecydował się na takie rozwiązanie, przychodzi anioł i mówi, to nie był grzech, to nie było cudzołóstwo, ona jest wybrana, będzie się bronił, chronił i będzie się opiekunem. Yy... Warto sobie tę Ewangelię i tę prawdę jakoś przy, przywołać w pamięci, kiedy w rodzinie, kiedy w rodzinie wszyscy sobie chcemy tłumaczyć, a to po prostu trzeba nieraz zaczekać i zostawić Panu Bogu w rękach sprawę i On ją rozwiąże, chociażby się na początku wydawała beznadziejna.
Bóg zdaje swoją największą tajemnicę w ręce prostych, dobrych ludzi sumienia i ufa, że, że będzie dobrze. A, i to się rozgrywa w, w ich nerwach, w ich pytaniach, odpowiedziach i to jest bardzo piękne. I tu jest też tak napisane, że Józef po prostu, kiedy anioł mu to już powiedział, to po prostu wstał i poszedł.
I wziął ją do siebie.
Mhm.
Ale przecież w tym chłopie, tak mogę powiedzieć prosto, rozgrywał się wielki dramat przecież.
Ogromny dramat. On jest, on jest rozdarty na dwie części, Józef. I to jest, i to od, dzieje świata są w rękach cieśli. Gdyby on powiedział, cudzołożyła, Maryja cudzołożyła, zabili ją, a gdyby ona zginęła, zginęłoby jej dziecko. I koniec misji Jezusa Chrystusa. Wszystko było w rękach Józefa. Cały świat, wszechświat, kosmos.
Czy my się możemy czasem do Józefa przyrównać? Oczywiście nie w tym sensie ewangelicznym, ale w życiowym.
No nie, nie, na pewno nie w tym wymiarze. Przyrównać się możemy, tu jedno słówko Pan już powiedział, że ktoś, że ktoś musi wstać i iść. Wstać, pierwsza wstać. Podnieść się z grzechu, podnieść się z, z bezmyślności, podnieść się z, z czegoś, co nas zniewala i dopiero pójść. Jeśli ktoś by chciał iść pełnić misję ze swoją ukochaną wersalką, kocykiem, kuflem do piwa, to daleko nie zajdzie z takimi, z takimi gadżetami ewangelizacyjnymi. Józef wstał, zostawił wszystko, co było niebezpieczne dla jego misji i dopiero wtedy poszedł. Panowie, żeby spełnić swoją misję, pierwszy trzeba wstać z tego wszystkiego, co nas usidla.
Proszę księdza, jak mam poznać, co jest z Ducha Świętego? Bo to anioł powiedział, że jest z Ducha Świętego. A, a, a może w moim życiu są takie pragnienia, może są tacy ludzie, którzy przychodzą, może są takie sprawy, które mam wypełnić, a są bardzo trudne, skomplikowane, wydawać by się mogło ponad moją miarę. Skąd ja mam wiedzieć, że to z Ducha Świętego akurat jest? Do mnie anioł nie mówi, proszę do ucha.
No, po, no, mówi przez Kościół, to jeszcze mocniejszy głos. Yy, po owocach się poznaje. To jest jedno, jedno jedyne kryterium. Że złe drzewo nie może wydać złych owoców, dobre drzewo nie, mo- nie może wydać złych owoców. I odwrotnie. Także trzeba zaczekać. Kościół się przyglądał wielu osobom, którzy chcieli podjąć misję jakąś, świętemu Franciszkowi yy, i, i tym podobnym. Długo się przyglądał, Kościół jest bardzo cierpliwy, żeby stwierdzić, czy te owoce są na stałe dobre, bo może być w pierwszym pokoleniu owoc dobry, a w drugim już nie. Natomiast stwierdzenie, że o stałości takiej dobrej postawy może, taką postawę stałości może ocenić Kościół oczami Ducha Świętego.
Proszę księdza, już za tydzień Boże Narodzenie, wcześniej Wigilia. Jak podejść do tego tematu, żeby się w nas Bóg narodził? Żebyśmy jakoś to życie nasze drgnęło jeszcze raz.
No, drgnęło, co mamy na myśli, drgnęła, bo daj Boże, nasza wola i nasze pragnienie dobra, nie tylko jakieś emocje, żeby drgnęły przy jakiejś kolejnej płycie kolęd wzruszających. Poznajemy po owocach, poznajemy po pokoju, który nosimy w sercu i jakiejś takiej wewnętrznej mocy duchowej. Choć to może być mylne, trzeba czekać na te ostateczne kryteria, ale już, już po tym powinniśmy się orientować, czy jedziemy na, na łasce uświęcającej, że tak powiem, czy na takich ziemskich dopalaczach.
Więc w tym oczekiwaniu Państwa zostawiamy i sami też oczekujemy, a za uwagę dziękuję Państwu.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Paweł Kęska.
Księga.
Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa sto sześć i dwa.